Hej wszystkim, z tej strony Mytrzylow. Dzisiaj pokażę Wam przepis na deser borówkowy. Potrzebne nam są płatki owsiane, cynamon, jogurt naturalny, kremowy, dżem i cukier. Potrzebne też nam są borówki. To jest najważniejszy składnik. Przesypujemy borówki do miski albo do szklanki. <laughs> Trochę mi zabrakło. To wezmę z tego kubeczka do tego i jeszcze może też z tego. Uff. <laughs> Trochę za dużo mi się dało. No dobra. Teraz dodaję kremu naturalnego. Tak gdzieś tak łyżeczka. Dwie łyżeczki i łyżeczka. Do każdego dodaję. Aj! <laughs> Teraz dodaję <laughs> trochę płatków owsianych. Tak na oko, no to tak ja teraz przysypuję. Jak ktoś to robi łyżką, to tak łyżka, duża łyżka. Tak sypnięcie cynamonu. O. I łyżeczka cukru. Łyżeczkę, bo <laughs> borówki są słodkie, jogurt. Następnie końcowym jest dżemik. Akurat tyle samo dla potrzeby. I wymieszam, wszystko zostało. Można jeszcze trochę kakao lub tego dodać. Nadało jakiegoś koloru. I jak się kakao doda, też można rozpuszczoną czekoladę, żeby to było takie bardziej słodkie, <laughs> ale moim zdaniem to i tak już jest bardzo słodkie. Nie wiem, czy to ja wymyśliłam, więc <laughs> bo wpadłam na taki pomysł wczoraj. Zbierałam jagódki i no, nie wiem, czy to ja wymyśliłam, ale po prostu taki pyszny przepis mi wyszedł. Dobra, jeśli Wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę i kanał. No i piszcie w komentarzach, czy Wam się udało i czy smakuje. Pa, pa!